Cześć, tu Stella, witaj w tym odcinku. Tytuł odcinka to Wykopaliska dinozaurów. Zapowiada się ciekawie. Na początku pokażę Wam opakowanie. Tak to wygląda. Jest w jakimś innym języku, ale dobrze widać, że to są wykopaliska. To można wykopać. Tutaj instrukcja, zestaw do wykopalisk, co uda Ci się znaleźć. Taki to ma tytuł. Dobrze. Przejdźmy do wykopalisk. Potrzebna jest woda, yy, Boże, gips, pędzelek i szpatułka jakaś. Dobrze. Stąd będziecie yy, obserwować moją pracę. Dobrze. Najpierw trzeba zwilżyć yy, gips wodą przygotowaną. Zamakamy pędzelek i zwilżamy gips wodą, tak żeby łatwiej było nam to rozkroić. Tutaj akurat pisze, że można wykopać ząb rekina. Dobrze. Nie będę wylewać całego, bo się trochę boję. No to tutaj jest. Och, strasznie to pochłania. Dobrze. Rogi ja nawilżę, żeby nie było, że to gdzieś się rozlało. Pamiętajcie, żeby zrobić to na dobrze zmywalnym na przykład biurku albo dużej podkładce. Jeśli oczywiście nie chcecie, żeby się pobrudziło. Pamiętajcie też, żeby umyć ręce po każdym takim wykopalisku. Gips jest trudno zmywalny, więc załóżcie coś domowego. Dobrze, tutaj chyba mogę. O, dużo poszło.
Dziwne jest to, że tutaj nie jest w ogóle mokro. Gips bardzo dobrze chyba to pochłonił. Mam tylko ostatki tej wody. Niestety. Dobrze, pędzelek na razie odłożymy. Zacznijmy kopać. Najpierw może sobie wydrążymy tą nazwę na pamiątkę. Tak sobie zrobię. Zawsze pamiątkę trzeba mieć. To tutaj sobie zostawię. I przejdziemy od razu do wykopania tej naszej kosteczki. Może coś znajdziemy, a może nie. W różnych zestawach jest inaczej. O, tutaj już akurat coś mamy. Ciekawe, co to jest. Trochę się nakopiemy, bo to jest dość głęboko. Och, strasznie ciężko. Niby łatwo, ale jednak nie. O Boże. Pole- polecam z, ze względu na, no, na fajną pracę, ale niestety jest taki minus, że trzeba się trochę namęczyć. O Boże, to nie wygląda chyba jak ząb. To jest jakaś cząstka tego całego rekina. Albo dinozaur. Niestety z nazwy nic nie uszło. No chyba, że shark. O Boże, co to jest? To ma być ten ząb nasz? Nie, to nie jest ząb. Albo i ząb. Kieł jakiś. Myślicie, że to ząb? Piszcie w komentarzach, kto tak myśli. Oj. O Boże. Widać ząb, ale nie, nie możemy go wydostać. Nie można w ogóle. Aj.
Tak, to chyba jego kieł. Albo i nie, albo i tak. Trzeba całość wykopać, bo nigdy nie wiadomo, co się tam znajdzie. Może będą dwie części. No Boże mój. O, widzicie? Minus wykopalisk. Coś jest pod spodem. Polecam wam to kupić. Tyle, że musicie się bardzo wysilić, żeby to wykopać. No to... O Boże, już myślałam, że to wyciągnę. Wyciąga się chyba. Jej, ała! Nie. No i oto coś tam wykopałam. Ale tam coś jeszcze jest. Tam coś jest. Wiem jedno. Trzeba to wykopać. Teraz pytanie, czy mi się przewidziało, czy nie? Chyba tak. O nie, jednak nie. Hmm. Co to może być? Zacznijmy może od spodu. O Boże. Można sobie takie wióreczki zrobić, one dobrze barwią. Oczywiście z suchego gipsu. Aj, raczej mi się chyba coś przewidziało.
Jeśli chcecie, to zostańcie, a ja to sobie może i pokopię. No to zakończymy już ten odcinek. Już sobie później dokopię. Pamiętajcie, żeby umyć ręce. Dobrze. Żegnam Was. A w następnym y, odcinku zaprezentuję moją y, tą, Boże, książeczkę kawałów. O. Więc na razie.